Drodzy przyjaciele, w tej chwili zatrzymajmy się na chwilę, aby otworzyć nasze serca na moc przebaczenia, które płynie z Bożej miłości. Zapraszam Was do wspólnego pokutowania z modlitwą, która zawarta jest w Psalmu 51. To jak zanurzenie się w rzece łaski. Woda tej modlitwy oczyszcza nas z brudu grzechów, przynosząc ukojenie i nowe nadzieje. Każde słowo w tej modlitwie to klucz, który otwiera drzwi do serca Boga. Przebaczenie jest jak słońce, które rozświetla najciemniejsze zakątki naszej duszy, przynosząc ciepło i poczucie bezpieczeństwa. W chwilach smutku i zwątpienia pamiętajmy, że Boża miłość jest jak bezkresne morze, które nigdy nie przestaje falować, zawsze obecna, gotowa przyjąć nas z powrotem. Zachęcam was, abyście w tej modlitwie znaleźli nie tylko słowa, ale i ukojenie. Pozwólcie, by każde zdanie dotykało waszej duszy, a miłość Boga wypełniała wasze serca. Razem doświadczmy tej niepowtarzalnej chwili, gdy przebaczenie staje się rzeczywistością, a my mówimy: jestem gotów, by na nowo zbliżyć się do Ciebie. Panie, w Twojej obecności staję z pokorą, pragnąc doświadczyć Twojego miłosierdzia. Z sercem przepełnionym żalem, z pokutą w duszy, wołam do Ciebie, abyś oczyścił mnie z wszelkiej winy. Pragnę poczuć Twoją łaskę, która jak woda żywa orzeźwia moje spragnione serce. Ojcze, Ty wiesz, jak często błądzę, jak łatwo poddaję się pokusom tego świata. W każdej chwili, gdy oddalam się od Ciebie, czuję ciężar grzechu, który mnie przygniata. Dlatego przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, prosząc o Twoje przebaczenie, które jest jak światło w ciemności mojej duszy. W Twojej miłości, Panie, odnajduję nadzieję. Ty jesteś moim schronieniem, moim zbawieniem i w Tobie szukam pokoju. Każde słowo, które wypowiadam, niech będzie hymnem chwały dla Ciebie, bo to Ty mnie stworzyłeś, a Twoje ramiona zawsze mnie obejmują. Dzięki Tobie mogę znów wstać i kroczyć drogą prawdy. O, Stwórco nieba i ziemi, w Twoim sercu nie ma miejsca na potępienie. W Twoim miłosierdziu dostrzegam odnowienie, które przenika mnie od wewnątrz. W każdym oddechu czuję, jak Twoja miłość leczy moje zranienia, przywracając mi radość i nadzieję. Niech Twoja mądrość prowadzi mnie każdego dnia, aby moje życie było odzwierciedleniem Twojej chwały. Pragnę, aby moje czyny były świadectwem Twojej obecności w moim sercu, a moje słowa niech niosą pokój i miłość, które od Ciebie otrzymuję.
Panie, Twoje przebaczenie jest jak balsam na moje rany. Gdy przyjmuję je z pokorą, czuję, jak ciężar przeszłości znika, a moje serce wypełnia się radością. Ty, który jesteś sprawcą wszelkiego dobra, spraw, aby moje życie stało się narzędziem Twojej miłości w tym świecie. W każdej chwili mojego istnienia niech Twoja obecność będzie moim przewodnikiem. Chcę być narzędziem Twojego pokoju, aby niosąc miłość i nadzieję, inspirować innych do zbliżenia się do Ciebie. Wiem, że w Tobie znajduje się prawdziwe spełnienie, które pragnę dzielić z innymi. Dziękuję Ci, Boże, za każdy dzień, w którym mogę doświadczać Twojego miłosierdzia. Niech moje serce zawsze będzie otwarte na Twoje prowadzenie, a mój duch niech raduje się w Twojej obecności. Wiem, że Ty mnie znasz i wiesz, co jest dla mnie najlepsze. Panie, pragnę być blisko Ciebie w Twojej miłości, odnajdując sens i cel. Niech ta modlitwa będzie moim wołaniem, abyś nieustannie mnie odnawiał, prowadził i umacniał w wierze. W Twoim przebaczeniu odnajduję prawdziwe życie, a w Twojej miłości wszystko, czego potrzebuję. Amen. Boże, w Twojej łasce odnajduję pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Dziękuję Ci za każdą chwilę, kiedy czuję Twoją obecność w moim życiu, jak delikatny powiew wiatru w upalny dzień. W Twoim spojrzeniu dostrzegam miłość, która uzdrawia i odnawia. Pragnę wyrazić wdzięczność za Twoje przebaczenie, które otwiera drzwi do nowego początku. Jak poranny blask słońca rozprasza mrok nocy, tak Twoja łaska rozświetla moje serce, dając mi nadzieję na lepsze jutro. Niech każdy dzień będzie moim dziękczynieniem za Twoje miłosierdzie. W chwilach zwątpienia, kiedy dusza moja jest zmęczona, Ty stajesz się moim schronieniem. Twe słowa są dla mnie jak źródło wody w pustyni. Dziękuję Ci, Boże, za to, że nigdy nie odwracasz się ode mnie, nawet gdy błądzę. Twoja miłość prowadzi mnie z powrotem na właściwą drogę. Każdy oddech, który biorę, jest świadectwem Twojej łaski. Wdzięczność wypełnia moje serce, gdy myślę o wszystkich błogosławieństwach, które spływają na mnie z nieba. Twoja obecność jest jak piękny kwiat w 1900 ogrodzie mojej duszy, który zawsze kwitnie. W Twojej miłości odnajduję siłę do przebaczania innym. Dziękuję za przykład, który mi dajesz, pokazując, jak ważne jest łaskawe serce.
Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej dobroci, aby inni mogli dostrzegać Twoją chwałę w moich działaniach. Czasami, gdy zanurzam się w modlitwie, czuję, jak moje serce jest oczyszczane z ciężarów. Twoje słowa z Psalmu 51 stają się moim codziennym hymnem, przypominając mi o Twoim przebaczeniu. Dziękuję, że zawsze możesz mnie podnieść, niezależnie od moich upadków. W każdym doświadczeniu, zarówno radosnym, jak i trudnym, uczę się dostrzegać Twoją obecność. Jesteś moim przewodnikiem w burzliwych czasach, a Twoje obietnice są jak latarnia, która prowadzi mnie do bezpiecznego portu. Wdzięczność za Twoją wierność napełnia moje serce. Niech moje życie będzie pieśnią chwały dla Ciebie, Boże. Kiedy patrzę na piękno stworzenia, dostrzegam Twoją doskonałość. Dziękuję za każdy moment radości, za każdy uśmiech, który sprawia, że świat staje się piękniejszy. Twoja dobroć jest moim największym skarbem. Panie, w chwilach zwątpienia proszę Cię o siłę, aby stawić czoła wyzwaniom, które mnie przytłaczają. Proszę, wypełnij moje serce nadzieją, abym mógł pokonać lęki i ograniczenia, które mnie hamują. Niech Twoja obecność będzie dla mnie światłem w ciemności. Boże, w obliczu trudności zawodowych pragnę prosić o mądrość w podejmowaniu decyzji. Pomóż mi dostrzegać możliwości, które prowadzą do rozwoju, a nie do stagnacji. Niech moje działania będą zgodne z Twoją wolą, prowadząc mnie ku sukcesom, które służą innym. W relacjach międzyludzkich spraw, abym potrafił przebaczać tym, którzy mnie zranili. Proszę, naucz mnie otwartości serca i umiejętności budowania mostów zamiast murów. Niech Twoja miłość przepływa przez mnie, łącząc mnie z innymi w harmonii i zrozumieniu. Panie, w chwilach osamotnienia pragnę odczuwać Twoją obecność. Proszę, wypełnij moją duszę poczuciem przynależności i akceptacji. Niech Twoja miłość będzie dla mnie źródłem pocieszenia, które przypomina mi, że nigdy nie jestem sam. W obliczu pokus, które mogą mnie odciągnąć od Ciebie, proszę o siłę, by się im przeciwstawić. Pomóż mi utrzymać czystość serca i umysłu, abym mógł kroczyć drogą, która wiedzie do Ciebie. Niech każda pokusa stanie się dla mnie okazją do wzrostu duchowego. Boże, w obliczu zawirowań życia pragnę złożyć swoje lęki u Twoich stóp. Proszę, przynieś mi pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, aby moje serce mogło być spokojne w Twojej obecności. Niech każdy dzień będzie dla mnie nową szansą na odnalezienie radości w Tobie.
W moim życiu duchowym proszę, pomóż mi rozwijać głębszą relację z Tobą. Pragnę poznawać Cię bardziej poprzez modlitwę i medytację. Niech każdy moment spędzony w Twojej obecności przynosi mi nowe zrozumienie i mądrość. W obliczu wyzwań zdrowotnych proszę o Twoje uzdrowienie. Wypełnij moje ciało i duszę siłą, abym mógł stawić czoła wszelkim trudnościom. Niech Twoja moc uzdrawiająca wypełni mnie, dając nadzieję na lepsze jutro. Boże, w moich dążeniach do osiągnięcia celów daj mi wytrwałość i cierpliwość. Proszę, niech każdy krok, który stawiam, prowadzi mnie bliżej Ciebie. Pomóż mi dostrzegać cel w każdej przeszkodzie, która staje na mojej drodze. W codziennych obowiązkach pragnę odnaleźć Twoją obecność. Proszę, pomóż mi wypełniać moje zadania z radością i oddaniem. Niech każda czynność, jaką wykonuję, będzie wyrazem mojej miłości do Ciebie i do innych. Drodzy przyjaciele, dziękuję Wam serdecznie za wspólne przeżywanie tej modlitwy. Wasza obecność i zaangażowanie sprawiły, że ten czas był szczególny i pełen duchowego wzbogacenia. Zachęcam Was, abyście kontynuowali swoją modlitwę, wsłuchując się w głos Boga, który pragnie obdarzyć Was swoim przebaczeniem. Niech każdy dzień będzie dla Was okazją do refleksji i zbliżenia się do Jego miłości. Zaufajcie Mu, a On poprowadzi Was przez wszelkie trudności. Proszę, niech ta modlitwa stanie się inspiracją w waszym codziennym życiu. Przypominajcie sobie o Jego łasce, dzielcie się nią z innymi i pozwólcie, aby wasze serca były pełne pokoju. Dziękuję wam za tę wspólnotę, a teraz idźcie i niech wasza modlitwa dalej płynie w świat.